Ja jeszcze nie dołączyłem.
Okej, siemka widzowie, ja jestem Kartofelek i witam was na kolejnym odcinku na kanale. Nagrywam ten odcinek na zapas, bo wyjeżdżam jutro na narty. I on się chyba pojawi, nie wiem. Nagrywam go 15.
Załóżmy, że w środę się pojawi gdzieś.
No pojawi się gdzieś, no właśnie w środę.
Ej, gdzie jest?
Dobra, ej. Ej, bo kogoś widzę. O, Natan!
O, siema, siema.
Natan, a w ogóle chłopaki, przywitajcie się.
Nie, widzę tu, widzę.
Dobra, witam z tej strony pan Dodrois, młodszy brat pana Filipa, pana Schabowego.
Młodszy chyba starszy. Siema.
Znaczy starszy brat pana Schabowego, pana Kartofelka.
Kartofelka. Dobra, chłopaki. Jedziemy z tym śledziem.
Dobra, co my tu mamy?
Jakiś coś...
Ale klimacik jest.
Klimacik jest gigantyczny, to jest jakiś wagon.
No, taki...
E! Uwaga! Tam jest!
To jest dech. Co się?
Ło, cholera!
Zaczął cię gonić?
Jezu, Paweł.
Nie, ale nie wiem, co to było, więc wolałem uciekać.
Masz strasznie cichy mikrofon.
Kto?
Ty. Panie Dodrois.
Dobra, to sobie bliżej dam.
O.
Słychać mnie lepiej?
Lepiej, lepiej, no.
Uszczędzajcie latarkę, bo zaraz nas zobaczy. Was ist das?
O, co to?
Stodoła. Power station.
Czekaj. No klikaj to.
Ja to włączam.
Daj. Daj te serduszko.
Czekajcie, chłopaki. Ej.
O cholera!
Cicho.
Ucieczka!
Uciekam.
Nie było go tam.
Run! Był! Dostałem! Krwawie!
O nie. Ej, zgubiliśmy się.
Ja uciekam gdzieś dalej. Ja weszłem w tą klasę.
O, Igor.
To ty?
Tak, tak.
Mam chatkę. Mam jakąś chatkę tu ja.
Trąciłeś puszkę, dał mnie.
Złą znalazłem.
Ej, szukamy Michała.
Natana, debilu.
Natana, Jezu!
Dobra, Natana, mili mi się ciągle.
Się nauczę odróżniać.
O cholera!
O cholera, o cholera. Muszę spierdzielać.
Czy to Freddy Fazbear? Ktoś zdech.
Ej, kto... Ale to jest... Nie, to nie jest Natan, to jakiś inny ziutek.
Jakiś bro Pawło, bo.
Ja jestem przy takim domku. Ja jestem przy takim malutkim domku.
To dobrze, to dobrze.
Ale nie można do tego domku wejść.
Jezu! Lake!
O cholera jasna!
Lake! Lake!
Uciekaj, uciekaj! Jaki jumpscare! Prawie z krzesła spadłem!
<laughs>
Run! Run! Biegnij, misiu!
Stamina mi się skończyła!
Widzę was.
Nie! On mnie goni! Nie!
Widzę cię, widzę cię.
Jestem za drzewem. O, Michał, cześć. Znaczy Natan.
Chłopaki! Goni mnie! Nie, zabił mnie! Jezus, to...
Ej, Natan, chowaj latarkę, on tu jest niedaleko.
Jezu, to jest takie...
Chodź, uciekamy.
Jezu, to jest taka...
Ja prawie z krzesła spadłem.
Chodź, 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 chodź.
Jezu, ja nie, ja nawet nie podskoczę.
Czekaj, Natan, zgubiłem cię.
Chłopaki! Gdzie wy jesteście?
Ej, czekaj chwilę.
Gdzie wy jesteście?
Ej, Natan, gdzie ty poszłeś? Tam, chodź, widziałem tam światło chyba.
Utrzymujcie klimat i nie gadajcie tak głośno.
Natan, paduwo!
Ej. Ale pa, na górę.
Tam, widać tam światło. No, Natan. A to drzewo jest.
A tam coś na drzewie jest.
Dawaj. Nie trać staminy, bo będzie trzeba uciekać.
Słyszę jakieś dziwne odgłosy.
Za nami! Za nami! Ja pierdolę!
Jezus Maria!
Jezus Maria, ja się patrzę na ciebie, to mam dwie pary oczu! Chuj, umieram, stamina mi się skończyła.
Jezus.
Jestem przy jakimś...
Jezu, Natan! To było przerażające, ja się na ciebie patrzę, a za tobą dwie pary oczu.
Ja jestem przy jakimś domku, chłopaki, przy sklepie. Jestem.
O Jezus, cholera jasna, Matko Maria Najświętsza! Umieram, umieram, panowie!
Tak nie pamiętam.
Umarłem, umarłem, nie mam staminy!
Jest.
Ja pier...
Ale jedynie co pamiętam to...
Znalazłem ten.
O, ale ta gra jest straszna! Słuchajcie, żałujcie, że nie widzicie mojej perspektywy, bo ja się odwracam, na Natana patrzę, a tam dwie pary oczu za nim mówię, Natan za tobą, uciekaj, biegnij!
No.
Dobra, cicho, wpasuj się w klimat. Bądź gadaj cicho, jakby to był, jakby wykrył nas głos. Ja i tak mam strasznie czuły mikrofon teraz.
Ja tam...
What impostor is that? Czekaj.
Znalazłem te dziwne gówno. Ono na mnie poleciało.
Umarłeś.
O!
Bo ja robię tak. Czekaj, jestem z powrotem.
Ja jestem przy krańcu mapy.
Dobra, ja jestem przy sklepie.
Chodź na 1 po 1.
Okej, ja zobaczę, czy...
Nie, ja już nie idę w stronę światła. Już się nauczyłem, że to lek skurwysyn będzie.
Ja jestem przy świetle i go nie ma.
No cholera jasna, ty skurczybyku jebany.
Zaczął cię gonić?
Nie, ale słyszałem go.
Znalazłem kurczybyk.
Dlaczego domu?
Ej, jestem przy jakimś czerwonym świetle.
O, jestem przy typie! Jestem w schronieniu.
Tak, bo...
Ja jestem w base campie.
Ja jestem przy takim sklepiku. Przy sklepie jestem.
Mam radiko!
Przy takim małym domku.
Ej, ja jestem z jakimś typem.
Ja nie grałem z pierwszą osobą. Ja po prostu się wychylałem.
O!
Dwie osoby dedły.
Natan umarł. Dobra. I tak.
Ej, ja słyszę krzyki.
Do tak.
Nie, ja słyszę krzyki po swojej lewej, ja tam nie idę. O kurde, co tu się dzieje?
Jestem.
Ile osób nie tam?
Wróciłem się. Zrobiłem kółko.
Mówiłeś coś.
Ej, oglądajcie się za siebie, bo ostatnio właśnie przez to, że się nie oglądaliśmy, Michał zginął.
Natan, Jezu!
No Jezu, myli mi się ciągle. Nie, ale oglądajcie się, bo ostatnio przez to właśnie Nathan zginął. I ja.
Ej, czekaj, bo ja chciałem się skończyć, to stopuję, bo mi to nie...
Ja jestem. Ja przy jaskini jestem. I obok jest sklep.
Ja nie mam bladego...
Jezus.
Ja nie mam bladnego pojęcia, gdzie ja jestem.
Igor!
Filip!
Chyba muszę...
Dzień!
Jest!
Gdzie jest?
Dzień! Nareszcie!
Chłopaki, chłopaki!
Dobra,
Jest!
Chłopaki, dawajcie za mną!
Dzień!
Za mną!
Jest!
Nie, czekaj!
Za mną dawajcie, za mną!
Czekaj, tu sklep jest, tu można rzeczy kupić.
Serio?
Tak. Mapa.
No to ile?
Ale to było jedno z najstraszniejszych przeżyć w moim życiu.
No nie, gramy.
Cześć, tato. Zara.
Dobra, chłopaki, chodź.
Ja niczego nie mogę kupić, więc idę tam, gdzie znalazłem.
Natan, gdzie ty nas prowadziłeś? Natan.
Gdzie on pobiegł?
Natan, gdzie ty?
Ja poleciałem, żeby coś odpalić, jakby co, więc nie pytajcie.
No gdzie on pobiegł?
On w tą stronę mówił, biegł.
co ty robisz?
Co jest?
Co to za dźwięki są? Co to są za dźwięki?
Czego on się tak boi?
O!
Ej, chata! Filip, dawaj tu.
Mamy dom!
Jumpscare.
Ale dostałeś to, dostałeś to, słyszałem.
Jakiś koleś.
Mamy Meksykano.
Chodźcie do tej chaty.
Meksykano.
To quattro jumpscares,
Mam radio.
O!
ale to jumpscares numero 5. Zrobione!
Co ty?
Można te radio sprzedać u tego gościa.
Au! O, ten mały domek!
Ja gram na pierwszą osobę, ja nie jestem jakimś strzelem, który
Ale tutaj jest małe schronienie.
Ja ci powiem tak.
Co?
Ja gram normalnie.
Koniec tej zabawy. Barykadujemy się.
No, Przecież to jest to wtedy jest ten.
A jak korzystać z tego radia?
No to graj tak samo.
Nie wiem. Nathan, gdzie ty pobiegłeś?
Lecę do tamtego domku, do tamtego kupca.
Ale my jesteśmy w domku innym.
To gdzie?
Takim domek z zabarykadowanymi rzeczami.
Słuchaj. Szukaj takiego zabarykadowanego domku z rzeczami. Musisz iść w prawo na skos. Rozumiesz?
Rafineria. W ogóle na rafineria.
Ej, bo mamy dwóch Meksykano.
La Mexicano!
Hola, my friendo!
Jest rafineria.
<laughs>
W ogóle pa.
Czym to jest dźwięk ze FNAFa?
Tutaj
Rake! Run!
znalazłem was!
Dostała, dostała.
Siema! Siema!
Dawaj! Chodź tu szybko! Tu będziemy bezpieczni! Przynajmniej na razie. Nie! Jeszcze nie zamykaj! Jeszcze nie! Prąd nam marnujesz! Ameba.
Ej, jak się korzysta?
No.
Ja nie wiem!
Z radia.
F1? Nie.
Jakie latam. Dlaczego ja mam w ogóle zamiast jakiegoś latarka?
Ja nie wiem, ja nie wiem.
Zginąłem.
Noc! Chłopaki do domu.
Ej, noc!
Headshot.
Michał do domu! Nathan do domu!
Natan! Natan! Natan!
Nathan!
Po co trzeba
Nathan!
tam jej nie ma.
Nie zapalać światła.
Nie zapalajcie!
Tu nie ma.
No.
No, kto to zrobił?
Są tam. Dobra.
Co za gamoń zapalił światło?
Tak, tak to się mówi.
O kurde.
Jezu. Już jak ja tak nie
No Jezu, ten Ronaldo walony musi to światło mieć zapalone.
No nie!
Ej.
No nie.
No co za debil!
Patrzę.
Tam jest ta upośledzona.
Ej, jak usłyszycie dźwięk rozwalania, to od razu otwieramy drzwi i spierniczamy. Bo to znaczy, że Rake tu jest.
Tak. Ja wiem, wiem. Wiem.
Jakiegoś helikoptera bojowego.
Że mamy dron.
Filip, ile mamy nagrania?
Pa.
Okej.
Co za helikopter?
Okej.
11 minut.
Nie wiem.
Ale ciemno, nie wiem.
Ja się boję. No chłopie.
Mamo! Nie!
Nie jak ECS w Roblox.
Bez świateł.
To jest Counter Strike 2.
Kto
No nie!
Poczekaj.
Gigant.
Dobra.
Ej.
Nie zapomniałem.
Cyber Ninja.
Poślę.
Pierwsze ofiary tej nocy.
No.
O nie,
Gaszę światło, czekajcie.
Jezu, Jezus Maria, ja się boję. Nie no, muszę
Jest. Już jestem.
Ja pierdolę.
Okej, no co to jest?
Co, to zielone?
Ta, to czemu to radio włączać?
Ja nie mogę.
To jest od...
Radio to jest, radio to jest.
To jest... O kurde.
Nie, no do mnie zadzwonił tylko.
Ej, ja muszę... Co za debil? Co za down?
Co?
Kto otworzył drzwi?
He, he, he.
No, flashlight off!
Filip, jesteś w domu?
Ona ma
Jestem.
Dobra. Dobra.
Będą tam na pastwę losu. Otwierajcie! Nie zamykajcie, Jezu.
No.
Nie, no prawie ją trafię. Ja się boję. Chłopaki, ja się boję.
<laughs>
Headshot.
O, wygrałem.
Kurde.
Nie! 1, 5 za 1.
Nie.
Ej, Rejk tu idzie.
Kierowanie.
Rejka słychać.
Spider-Man.
Ej, Rejka słychać!
Zero robię.
Ja piszę ciągle, żeby latarki wyłączyli.
Ej, cicho. Rejk jest na zewnątrz.
Widzę jego oczy.
Ja go słyszę ciągle. O! Otwieraj drzwi!
Nie, jeszcze nie.
Okej, już przestanę.
Teraz! Otwierajcie!
Otwierać!
Uciekaj!
Run! Uciekać, panowie! Uciekać z całej siły!
Nie żyję. Zaraz.
O ja pierdolę.
Umarłem.
Uciekłem.
Wiesz.
O Jezu, trzeba było nie uciekać. Byśmy dłużej przeżyli.
Nie wiem, jak to wypowiedzieć.
Ja żyję.
Ja też. Ja też.
Ja umarłem.
Ale mi nogi całe Nie, ja się oddalam, ja słyszę krzyki.
Mnie na początku zabił. Czerwone światło.
Kupa smoły.
Jestem przy jakimś hangarze.
Bo mój kolega miał jakiś dzisiaj coś, nie wiem,
O kurde, widziałem oczy Rejka.
O nie.
ale totalnie.
A na razie w ogóle...
Kurde, będę musiał sobie bardziej mikrofon.
Ej, czerwone światło, czerwone światło!
O, Igor, Igor!
Poczekaj,
Filip, to ty? O, jesteś!
Igor, ciszej bądź.
Ej, nie idziemy tam, nie idziemy tam, skąd przyszłem, bo tam widziałem białe ślepia.
ej, ten jeden nawet.
Gdzie ty, Filip, jesteś? O cholera!
Dlaczego ginę?
Sbel Ninja umarł.
Filip! Gdzie ty jesteś, Filip?
Dlaczego
Stoję w rogu.
koledzy Z kolegą.
Uciekaj stamtąd, Rake tam idzie!
Rejk mnie zabił.
Nie wiem.
Co? Witam. Panowie, witam wszystkich widzów.
O!
Nie.
O, wow, nasza petara.
Twój mikrofon jest zepsuty.
Chodź, uciekamy stąd, Filip!
Nie.
Tak, słyszałem go, idzie tu.
Jezu, na
Coś mi laguje.
Nie, naj, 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 naj.
Bo serwer mega zlagowało.
Pomocy.
Ej, ludzie, bo serwer laguje.
Dobry za mną. No, ale ja jestem blisko.
Ej, dobrze, jak?
A naprawdę
Co to? Nie.
Tak mnie teraz słychać?
się dzieje?
Mnie teraz...
Gdzie ten statek?
Tak mnie było słychać?
Ja nie...
Wcześniej mi było tak słychać.
Ej, co jest?
Czekaj,
Ja już jestem.
słychać ewentualnie?
To jest w serwerze.
Tak nie? Tak?
Nie, to ciebie tak laguje.
Zostawię. Czekajcie. Mam to tak.
Nie, ty się teleportujesz co chwilę.
Zostaw.
Wyłącz sobie niepotrzebne rzeczy.
Idę tutaj.
Kto?
A tu?
Muszę kilka rzeczy.
Czy tam?
U mnie ty dosłownie przez chwilę leciałeś.
Kto?
Mówiłeś, I believe I can fly.
Ale nie.
Iron Manem. Ja Iron Manem jestem.
Kto to śpiewa?
Michał.
Michał.
Znaczy Nathan.
Nie, ja tego nie śpiewam, ja. A po drugie, ja nie jestem Michał.
Ej! Słyszałem dźwięki Rejka, Filip.
Michała nie ma.
Tutaj.
Filip. Słychać go!
Ja na telefonie.
Ej, wózek inwalidzki.
Stamtąd!
Trzech komputerów.
Go tu nie było.
Leatherface. O, ja! Mówiłem, żeby stąd uciekać!
Tak, na telefonie.
Słuchajcie, weź tak nie oddychaj, nie oddychaj, będzie
Dasz.
Czemu on tylko mnie goni?
Mówiłem, żeby uciekać!
Jezu, on tylko mnie goni.
To wcale nie jest specjalnie.
Dobra, idziemy.
Dobra,
Ja nie.
Dobra. To się wraca.
Nie no, ja jestem Meksykano.
Tak.
Znowu Filip?
Tak, mnie to już gówno na razie obchodzi. Ogółem ludzie, zapraszam na nasz serwer. Kartoflandia.
Headshot.
Chłopie!
Mam już tutaj trochę ten rzeczy. Mam już kilka kanałów.
Headshot. Na pierwszą osobę. Ała.
Dobra,
O nie.
Dobra.
chłopaki.
No, kurde, czemu jestem sam?
Ej, Filip!
Co?
Co? Nie, tam, za ścianą.
Wiem, jestem pośledzony. Jak ona.
Zoom Generator.
Jak patrzcie, jak ona się
No i szlak jasny.
Ej, bo Nathan ogląda mój film.
Ej, w ogóle
A jakby co to...
Ej, jak się rzucało, bo ja w to dawno nie grałem.
Może
Papryka.
A Nathan ogląda nowy film. Wyszedł już.
Jakby co to... Przepraszam, że mnie wywaliło, ale...
No wywaliło cię.
Internet serwis.
Nie!
A to <laughs> Nathan ogląda nasz film.
Dobra, dobra.
Ja już jestem w tym domku.
Dawaj. Filip, nie rób tak, bo się kurwa.
Chłopaki.
Jakby coś, to ja akurat teraz będę w tym domku, więc jak będziecie widzieli taki domek, a będzie zamknięty, to...
Dzień! Jezus Maria.
Dzień!
Jest!
Dzień!
<clears throat>
Gdzie jesteście?
Ja już słyszałem Rejka za ścianą.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Nie wiem.
Ja jestem w jakichś tunelach. W jakimś tunelu jestem.
Micha! Nathan!
Co?
Witam! Za tobą jestem.
O, siema, siema, no.
Ja jestem przy jakimś pustym domku.
Ej, dobra, ja idę do tego sklepikarza kupić mapę.
A wiesz, że jak zaczniesz, to chyba stracisz.
Trudno, mam 100 punktów ponad.
Jestem przy elektrowni, jestem przy elektrowni.
Ej, Filip! To biegnij! Ej, bo ja znalazłem właśnie obok elektrowni jesteśmy.
Gdzie?
Idziemy do niej powoli.
Jest!
Obok Filip!
Nathan! Nathan!
Siema! A my nadal nagrywamy, czy co?
Nagrywamy, nagrywamy.
Tak.
Okej.
Ej, tu jest sklep? A nie, to jest
Nie, to
Tak,
ten dom.
jest ten dom, o którym mówię.
tam jest sklepikarz. Tam jest sklepik szkolny.
Tam?
Sklepik szkolny.
Ja mam mało staminy.
Kompas, tyle, zegarek, skrzyna
Zegarek nie ma co, mapa jest najważniejsza.
mapa. Sprzedaj, co? Kupuję zegarek.
Mam mapę.
I kompas.
Jest!
Kompas mi się przyda.
Tracker! Nie stać mnie.
Gdzie idziemy? Idziemy najpierw tam, gdzie byliśmy.
Okej, jesteśmy, czekaj, jesteśmy przy szopie, tu jest wejście. To tutaj jest, w tą stronę jest safe house.
Wiem, jaka ta mapa jest mała.
Nie, ona taka mała nie jest. Ona... Jak grasz, to nie wydaje się taka mała. Igor!
No.
Ui, no, zaczekaj!
Co?
Bo się stamina skończyła.
Czy ja właśnie poszłem tam, gdzie nie ma domku?
Tak.
Okej, znalazłem inny bunkr. Znalazłem nowy bunkr.
Crashed car. Ej, bo na mapie jest jakiś płonący autobus i auto.
Ej, czekaj, my jesteśmy... Ej! Bo my jesteśmy w złym miejscu, Michał! Znaczy Natan. Filip! Tu! Musimy iść tam bardziej.
Biorę to.
Tam musimy iść.
Okej, to ja muszę iść potem.
Ej, bo... Aha.
Ja muszę iść na bok, bo już wiem, gdzie muszę iść.
Ej, chłopaki, bo Rake się chowa w basecampie, jaskini, studni i autobusie.
Ej, dawajcie na wieżę!
Jestem przy wieży.
Dawajcie na wieżę!
To będzie bezpiecznie.
Chyba najbezpieczniej.
Dobrze, że ja mam kompas. W ogóle.
Kompas to jest miejsce tam, gdzie zdechłość pokazuje.
Co ty robisz? Gaś to!
No ten głupi Ronaldo tu jest! Pośledzony debil.
Ale to robił Natan jak coś.
Tak, no ja!
O co za debil! Co ty robisz? On nas chce zabić!
Przestań.
Oni chcą nas zabić.
Ała.
Natan spadł.
Lights off.
Ała.
Lights off!
Ała. Spadłem.
Natan, nie rób tak więcej.
Oki.
Ej, ej, to jest o tyle dobre miejsce, że będziemy wiedzieć, jak Rake do nas biegnie. No i znowu ktoś spadł. A to tym razem ten Ronaldo, to dobrze.
Aha.
Ała.
Natan!
Czy ty zdechłeś?
Nie zdechłem.
Nie, ale on spadł.
Zestrzelony jestem.
<laughs> Umarłeś.
Weźcie mnie. Ja nie widzę. O, wstałem.
Nie no, ten typ chce włączyć te światło, ja na to nie pozwolę, nie włączamy świateł.
Kurde, nic nie widzę. Ała, leżę.
Au.
Nic nie widzę.
Mam schodzić? No nie! Chyba cię jaja bolą.
<laughs>
<laughs> Jesteś?
Co?
Co on tu robi?
Ała.
Dobra. Dobra, ludzie, do widzenia. Ja się nazywam.
Teletubi się mówią papa.
Dobra, pa.
Dobra.